Końcowa składania wniosków za pośrednictwem generatora. Dobra. I teraz tak, Szanowni Państwo, w tym priorytecie czwartym, a więc dotyczącym współpracy, którym zarządzamy, cel szczegółowy jest to budowanie wzajemnego zaufania poprzez wspieranie działań ułatwiających kontakty międzyludzkie i projekty, jakie Państwo możecie składać, muszą się zawierać w takiej tematyce jak kultura i sztuka, edukacja oraz zdrowie i bezpieczeństwo. A więc w takich obszarach można składać wnioski o dofinansowanie. Za chwilę jeszcze będzie uszczegółowienie przykładowych zadań, jakie Państwo możecie planować w ramach realizacji tych projektów. Tutaj właśnie mamy te przykładowe działania, więc organizacja różnego rodzaju wydarzeń kulturalnych, szkolenia dla pracowników na przykład sektora kultury czy sektora edukacji, wdrażanie różnego rodzaju innowacyjnych technologii, rozwiązań edukacyjnych, tworzenie wspólnej oferty edukacyjnej, różnego rodzaju szkolenia, konferencje, wymiany młodzieży, działania wspierające integrację dzieci ukraińskich w polskich placówkach oświatowych. Można również przeznaczać środki na wyposażenie szkół i instytucji kultury. Od razu zaznaczę tutaj, że w tym funduszu, którym zarządzamy, nie ma możliwości planowania wydatków infrastrukturalnych. A więc jedynie można przeznaczyć środki na zakup wyposażenia do 50% wartości budżetu projektu. Możecie Państwo zaplanować na zakup wyposażenia na przykład jednostek edukacyjnych, jednostek kultury, różnego rodzaju sprzęt, meble, tego typu wydatki można planować. No, natomiast no niestety jest to ograniczenie w postaci zakazu wydatków infrastrukturalnych. Ja od razu może powiem, że też jest tutaj prezes wspominał, że strona ukraińska zarządza drugim priorytetem dotyczącym ochrony środowiska, natomiast na razie w ogóle ten priorytet jeszcze nie jest tak naprawdę uruchomiony. Ciężko powiedzieć, kiedy ruszy nabór, jeszcze nie jest zatwierdzone przez instytucję zarządzającą dofinansowanie dla tego funduszu po stronie ukraińskiej, natomiast w tamtym funduszu dotyczącym ochrony środowiska będą możliwe wydatki infrastrukturalne. Natomiast tutaj w tym funduszu, którym my zarządzamy, niestety nie ma takiej możliwości. No i oczywiście można jeszcze przeznaczać środki na różnego rodzaju kampanie informacyjno-edukacyjne, dla mieszkańców oraz przedsiębiorców z obszaru wsparcia. Także to są przykładowe działania, które Państwo możecie planować. No najważniejsze jest tutaj, aby planować w ramach realizacji projektu działania miękkie, natomiast ich uzupełnieniem może być właśnie zakup różnego rodzaju wyposażenia. Z najważniejszych dokumentów dotyczących tego funduszu to jest oczywiście podręcznik dla beneficjentów małych projektów. I na tą chwilę pierwsze trzy załączniki. Tych załączników jest ogólnie do podręcznika 11, natomiast w momencie składania wniosku no najważniejszy jest wzór formularza wniosku oraz załącznik drugi i trzeci, a więc katalog kosztów. Później o tym szczegółowo jeszcze powiem. To jest taki katalog takich kosztów zryczałtowanych, które mają nadane, każdy koszt ma swoją określoną wartość. Jest on przeznaczony i dla beneficjentów ze strony polskiej i ukraińskiej. Także jeśli Państwo planujecie na przykład w ramach realizacji projektu na przykład jakieś szkolenie, chcecie zapewnić transport, wyżywienie, zakwaterowanie, w tym katalogu kosztów są określone z góry stawki na przykład za kilometr, za przejazdu, za transport, za wyżywienie osoby, za zakwaterowanie. Także w tym momencie Państwo nie musicie szacować tych kosztów. Jeśli znajdziecie Państwo w tym katalogu kosztów dany wydatek, wtedy automatycznie w generatorze wpisujecie Państwo liczbę jednostek takiego wydatku, na przykład liczbę kilometrów i automatycznie w generatorze jest przeliczana na euro wartość wydatku. Natomiast jeśli Państwo planujecie jakieś wydatki, które nie znajdują się w tym katalogu, musicie Państwo przedstawić, załączyć w generatorze analizę rynku, rozeznanie rynku na podstawie trzech ofert. Wpisujecie Państwo wtedy kwotę najtańszej oferty do generatora i wpisujecie ją, no, w przypadku polskich partnerów pewnie rozeznania rynku, jakieś analizy rynku otrzymujecie Państwo w złotówkach. Do generatora są wprowadzone kursy przeliczeniowe dla złotówki i dla hrywny, dla partnerów ukraińskich. Wtedy automatycznie generator po wpisaniu wartości takich wydatków w złotówkach bądź też w hrywnach, po podanym kursie w generatorze, który obowiązuje dla całego naboru, przelicza po prostu wartość tego wydatku na euro, ponieważ budżet jest tworzony w walucie euro. I taki załącznik jeszcze istotny to jest wykaz kluczowych elementów, a więc Państwo już na etapie rozliczania projektu będziecie się Państwo rozliczać z określonych wskaźników produktu oraz z takich kluczowych elementów, też później szczegółowo jeszcze o tym powiem. Dla każdego zadania należy określić właśnie takie kluczowe elementy. To jest też taka lista, która jest przekonwertowana do generatora takich kluczowych elementów zadania. Musicie Państwo przypisać to i rozliczacie się Państwo po prostu z Z tych kluczowych elementów zadań i ze wskaźników. Natomiast od razu powiem, że nie przedstawiacie Państwo żadnych dokumentów finansowych, żadnych faktur, rachunków, a więc tutaj mamy uproszczone metody rozliczania. Rozliczamy się właśnie ze wskaźników, a więc przykładowo Państwo planujecie w jakimś zadaniu serię jakichś szkoleń, a więc do tego można przypisać właśnie wskaźnik produktu dotyczący liczby uczestników, a więc planujecie sobie Państwo na przykład, że w tych szkoleniach będzie uczestniczyło na przykład 50 osób. No i musicie Państwo przedstawić obowiązkowe dokumenty typu lista obecności, dokumentacja zdjęciowa, program szkolenia, agenda, na potwierdzenie, że w tych szkoleniach uczestniczyła taka liczba osób, ale od razu powiem, że trzeba się rozliczać ze 100% określonej wartości wskaźników. Jeśli na przykład Państwo w danym zadaniu przypiszecie sobie jakiś wskaźnik do zadania i okaże się, że w szkoleniu nie uczestniczyło na przykład 50 osób, które Państwo zaplanowaliście, tylko będzie to 49 osób, no to niestety całe zadanie z tym związane jest wydatkiem niekwalifikowanym. Także do każdego zadania od razu powiem, są przypisywane kwoty ryczałtowe, więc na podstawie właśnie to, o czym wcześniej wspomniałem, albo katalogu kosztów, albo analizy rynku, do każdego zadania jest przypisana kwota ryczałtowa. I później na etapie rozliczania, już raportowania Państwo, jeśli wywiążecie się Państwo w 100% z określonych wskaźników i kluczowych elementów zadania, otrzymujecie Państwo zwrot kwoty ryczałtowej. Natomiast jeśli te wartości wskaźników bądź też tych kluczowych elementów nie będą osiągnięte w 100%, no wtedy niestety nie przysługuje zwrot kwoty ryczałtowej za dane zadanie. Od razu powiem, że rozliczamy się zadaniowo, więc po realizacji każdego zadania Państwo składacie raport i w momencie, kiedy my zweryfikujemy go, stwierdzimy, że wszystko zostało osiągnięte w zaplanowanej wartości, przekazujemy Państwu refundację tej kwoty ryczałtowej przypisanej do danego zadania. Natomiast no, jeśli niestety na przykład okaże się, że w 100% coś nie zostało zrealizowane, a określone zostało to we wniosku o dofinansowanie, no to dla danego zadania nie przysługuje zwrot kwoty ryczałtowej. Te wszystkie dokumenty, o których wspominałem, są dostępne na naszej stronie internetowej przeznaczonej do tego Funduszu Polsko-Ukraińskiego. Jest to strona www.plua-karpacki.pl, a więc na tej stronie wszystkie informacje dotyczące Funduszu Polsko-Ukraińskiego są dostępne.
Może przejdę dalej, o tym też później szczegółowo będę opowiadał. Szanowni Państwo, w przypadku polskich instytucji jest możliwość, ale dotyczy to tylko organizacji pozarządowych oraz stowarzyszeń jednostek samorządu terytorialnego, ewentualnie europejskich ugrupowań współpracy terytorialnej. Jest możliwość pokrycia wkładu własnego, a więc tych 10% wartości projektu z budżetu państwa. Ale zaznaczam, że dotyczy to tylko i wyłącznie właśnie organizacji pozarządowych, stowarzyszeń jednostek samorządu terytorialnego i EUWT. Także jeśli na przykład Państwo reprezentujecie stowarzyszenie, możecie Państwo w generatorze zaznaczyć tam opcję, wypełniając wniosek, że ubiegacie się Państwo o dofinansowanie z budżetu państwa. Wtedy tak naprawdę wkład własny wynosi tylko 5% wartości budżetu projektu. No i tu jeszcze graficznie mamy przedstawione, a więc dofinansowanie maksymalnie do 90% wartości, 10% wkładu własnego. Maksymalna wartość dofinansowania to jest 90 tysięcy euro, minimalna 20 tysięcy euro. Tak to się prezentuje. No i o czym wspominał już prezes Dawid Lasek. No niestety tutaj nie mamy zaliczek w tym funduszu, a więc rozliczacie się Państwo na podstawie refundacji, a więc musicie Państwo najpierw pokryć z własnych środków wydatki, no i później już na etapie raportowania otrzymujecie Państwo zwrot wcześniej poniesionych kosztów. No i to, o czym wspominałem, trzeba po prostu się rozliczać ze 100% zaplanowanych wartości wskaźników i kluczowych elementów zadania. Kwalifikowalność podmiotu pod względem organizacyjnym i ze względu na położenie geograficzne, a więc kwalifikowalne są instytucje, kwalifikowalnymi podmiotami są instytucje władz krajowych, regionalnych, lokalnych albo stowarzyszenia takich instytucji, podmioty prawa publicznego oraz organizacje pozarządowe, które posiadają osobowość prawną. Natomiast ze względu na położenie
Zacięło się.
Coś się zmieni. No nie, już nie zmieni się. Tylko dalej idzie.
A więc zasada jest taka, że kwalifikują się jednostki, które mają adres siedziby na obszarze wsparcia programu. To jest podstawowa informacja. Natomiast w wyjątkowych sytuacjach, po odpowiednim uzasadnieniu, że organizacja na przykład nie ma siedziby na obszarze wsparcia programu, natomiast działania zaplanowane w ramach realizacji projektu będą miały pozytywny wpływ na obszar wsparcia, jest taka możliwość, że może również ubiegać się o dofinansowanie podmiot spoza obszaru wsparcia programu. No ale oczywiście właśnie musi mieć udokumentowany związek z obszarem wsparcia. I tutaj mamy przykładowe jednostki, które mogą ubiegać się, a więc jednostki administracji państwowej, regionalnej, podmioty prawa publicznego, jednostki ratownicze, jednostki ochrony przeciwpożarowej, straż pożarna, policja, organizacje pozarządowe, szkoły i placówki edukacyjne, instytucje szkolnictwa wyższego, instytucje naukowe, różnego rodzaju stowarzyszenia oraz organizacje, które zajmują się migrantami, uchodźcami. Także tego typu organizacje mogą ubiegać się o dofinansowanie w ramach programu. O dofinansowanie nie mogą się ubiegać osoby fizyczne oraz prywatni przedsiębiorcy oraz podmioty, których akt prawny skutkuje nieuprawnionym zróżnicowaniem, wykluczeniem lub ograniczeniem ze względu na jakiekolwiek przesłanki oraz podmioty, które znajdują się na unijnych lub krajowych listach sankcyjnych w związku z atakiem Rosji na Ukrainę. Także tego typu instytucje nie mogą ubiegać się o dofinansowanie. A więc tak jak wspomniałem, zasada jest taka, że jednostka musi mieć adres siedziby na obszarze objętym programem, w wyjątkowych sytuacjach poza obszarem wsparcia, ale musi udokumentować pozytywny wpływ na obszar wsparcia. Natomiast sama realizacja działań również powinna się odbywać na obszarze objętym programem, w wyjątkowych sytuacjach może.